Cześć, witam, czas Wam przedstawić dwudziestego już piątego klienta do podsumowania Pizzerii cztery. Ponownie wybieramy na kartach. Następnie klient dwudziesty szósty będzie wybierany przez Was w ankiecie. To już dwudziesty piąty klient, dokładnie tak. Jeszcze jedenaście będzie do wyboru. Na razie mamy dwanaście, bo jeszcze nie znałem dwudziestego piątego. Na kartach dzisiaj wybieram dwudziestego piątego. Tylko na kartach i zaraz wymyślę jakąś kombinację, tylko zakryjmy te karty wszystkie. Zobaczymy, kogo dzisiaj nam wylosuje. Moje klikanie kart. E, dobra, jaką dzisiaj kombinację? W tych kartach już są dwadzieścia cztery osoby już wybrane. Jak ktoś z nich się wylosuje, to będziemy jeszcze raz odkrywać, nie? No to wybierzmy... Hmm. Wiecie co, policzę do pięciu, bo mamy piąte urodziny kanałowe, były niedawno. Więc policzymy do pięciu. Pierwsza, piąta karta, którą wezmę, to będzie klient na dwudziesty piąty odcinek. Jeżeli mi się w ciągu tych pięciu kart trafi ktoś, e, kto już był, no to no to on, jego też policzę, nie jako jeden z pięciu, jedna z pięciu kart, ale jeżeli piąta karta to będzie ktoś, kto już był, no to wtedy bierzemy e, szóstą, nie? I tak dalej. A jak wybieramy? Jak będziemy wybierać? Hmm.
Myślę, że zrobimy. Um, ja szybko, szybko chcę coś zaproponować i proponuję, żeby to był kolor zielony. No. Czyli jedziemy. Raz. Ok. Little Dardo dwa. Taylor trzy. Papalui. Się skończyły jasne zielone, teraz te drugie. Cztery. Peggy. Pięć. Alan. Czyli wylosowałem na razie pięć osób, które już były. Sześć. Hugo. O, to mamy. Mamy Hugo. Jakbym tę kartę kliknął wcześniej, to bym dalej musiał liczyć, nie? Na kolejnego, którego nie było. Ale dobra, mamy Hugo. Więc Hugo będzie na dwudziestym piątym odcinku z podsumowaniem serii cztery. Do zobaczenia, cześć. Tak, pożegnałem się z wami, a jest jeszcze jedna sprawa, nie? Trzeba wam pokazać coś, jakie inne karty tutaj, co kryją. Zawsze to robiłem, więc się z wami pożegnałem i się witam z wami z powrotem, żeby te karty tutaj poodkrywać. Co my tu mamy, nie? Pojedźmy najpierw yy, tak. Mamy Robiego, mamy Gino, Kingsley, Rita, Hopper, Mindy, Carlo, Andy, Marty, Marek, ale się akurat trafiło, Sarchwan, Bruna, Wally, Olga, z niej jeszcze odcinka nie ma. Do tego odcinka na koniec wybierałem właśnie Hugo. No tak się wybrało. Tu mamy Clover, Tima, Saszy, Penny, Chuck, Chuck, Toru, Greg, Cecylia, Mitch, Claire, Franco, James i tak jak ostatnio zobaczymy, czy uda mi się trafić na klienta, którego nie ma. Mm, Słuchaj jest, nie?
Kogo może brakować? To jest e, Prudence. To jest Prudence. No to teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. No, udało mi się z tą Prudence trafić. Co tam jest? Dobra, no to już wiemy, że Hugo będzie na odcinku dwudziestym piątym. Teraz już się z wami żegnam. Odcinek wyłączam i wysyłam wam. Cześć.